Dear fellow traveler under the moon, I saw you standing in the shadows and your eyes were blue. You put your hand out, opened the door. You said, come with me, boy, I want to show you something more. You spoke my language and touched my limbs. It wasn't difficult to pull me from myself again. And in our travels, we found a rose. You held it like a mirror, showing me the life I chose. And I returned to my beautiful city. Black skies changed into blue. And my love is so wise and so pretty. But some nights I still dream of you.
Królowa Mia. Wreszcie będziemy mogły powalczyć. Zakończmy to tu i teraz. Rishe, uważaj! Jak śmiesz się do mnie zbliżać? Elza! A! Pożałujesz tego. A zapomnieliście o kimś. Król demonów. No proszę, a już myślałem, że nie żyjesz. Zajmij się jej przyjaciółmi. To ja ją pokonam. W takim razie. Nie poddamy się. Będę się was. Elza, Hagrid, nie! W tym momencie Natsu wlatuje! Natsu! Hadzia! Zostawimy was samych. By inaczej. Się zgadzam. Przyjaciele, więcej was nie było? Pokaż, co potrafisz! Mam was dość, ciebie najbardziej. To dobrze! Hadzia! Jesteś strasznie słaba. Ach, dam sobie radę. Och, ale zanim cię zabiję, zobaczysz, jak twoi przyjaciele umierają. A co? Nie! A teraz was wykończę. Nie pozwolę na to! Rishe! Rishe! Nie do wiary, że ty jeszcze żyjesz. To było śmiertelne. Nie pozwolę ci zabić moich przyjaciół. Rozumiesz? Właśnie! Nawet jeśli to się stanie, to razem umrzemy godnie. Dokładnie. W takim razie gincie wszyscy. Co jest? A!
Nie wierzę. Nie wierzę. Królowa Selen? Nie spodziewałam się takiego zachowania po tobie, Mia. Jak to jest możliwe? Rishe, powiem w skrócie. Wszystkie magiczne konie żyły w sekrecie. Żeby każdy wiedział, że my nie żyjemy. Tak myślałam, że moja córka mnie kiedyś zdradzi. I oczywiście was. Dlatego jestem tutaj, by ci pomóc i ją pokonać. A więc to tak. Żyłaś w tym wszystkim, żebym cię nie zobaczyła? Żebym nie wiedziała, że żyjesz? Tak to jest niestety, Mia. Nie spodziewałam się, że przejdziesz na złą stronę. Jeszcze lepiej, będę mogła cię pokonać. Rishe, wy pokonajcie króla demonów. Ja się z nią zajmę. Dobrze. Słyszeliście? Musimy pokonać króla demonów. Tego nie było w planie. Co się dzieje? No widzisz. Rishe, twój miecz. Trzymaj. Dzięki. No to jazda! Ach! Nie mogę uwierzyć. Więc tamtego dnia po prostu sobie zniknęłaś? Zostawiłaś mnie? Nie, Mia. Nie zostawiłam cię. Tak? To teraz mi wytłumacz tę sytuację. Mia, posłuchaj. To nie jest takie łatwe. Przeczuwałam, że coś nadejdzie złego. Ale nie sądziłam, że moja własna córka zdradzi swój naród. Cóż, każdy może podejmować swoje decyzje. A swoją wybrałam dobrą. Nie, właśnie źle wybrałaś. Sama dobrze wiesz, że twój tata też by tak nie chciał. Wątpię. Niestety, ale muszę walczyć na poważnie. Nawet jeśli zostaniesz zabita, nic nie mogę z tym zrobić. To dla mnie pestka. Możemy walczyć na poważnie. Jak sobie życzysz? Włada tobą gniew. Myślisz, że mnie pokonasz? Oczywiście, zło jest potężniejsze. Nie, Mia. To nie jest to. Co się dzieje? Risha, osłabię go, a ty atakuj. Dobra, no to wyrównamy rachunki. Ej! Rishe, teraz! Tak szybko. A! Rishe, twój koniec! Nie, tym razem nie poddam się! Nawet bez miecza mogę walczyć. I tak cię pokonam. Myślisz, że swoją mocą mnie pokonasz? Oczywiście! I z moimi przyjaciółmi. Dokładnie, pani Risholio. W takim razie do dzieła. Przestańcie! Ty razem! Nie! Raz! Stało się. To prawda, ale musimy jeszcze pomóc królowej Selen. Szybko. To prawda, jakie to żałosne. A więc Rishe i jej przyjaciele pokonali króla demonów. Nie mamy wyboru. Wybacz mi ja, ale też tak samo nie mam wyboru. O czym ty gadasz?
Będę musiała cię zapieczętować, ale nie sama. No właśnie. I Tina. Zgadzam się, Selen. Wszyscy damy radę. Nawet jeśli poświęcimy nasze życia, to i tak dobrze zrobimy. Co wy chcecie mi zrobić? Poświęcić swoje życie? Nie, niemożliwe, pani Tino. Wybacz, Rishe, ale nie mamy wyboru. Cieszę się, że mogłam ciebie spotkać. Tak samo, Rishe. Pani Penelope, nie, proszę was. Rishe, chodź. Ale nie! Musimy iść. Dziękuję, Risha. I Selen, nie! Musimy iść szybko. Przynajmniej mogłyśmy się spotkać, prawda, Selen? Prawda. Dziękuję ci, Tina, za wszystko, że ich chroniłaś do tego momentu. Tak, też się cieszę. Będę tęsknić za Rishe. Tak samo. Niestety to jest jedyna opcja. Wy, co wy chcecie mi zrobić? Teraz! Zaklęcie zapieczętujące! Nie wierzę. Chcecie poświęcić swoje życia, żeby mnie zapieczętować? Otóż to, nie będziesz mogła się już nigdy więcej wydostać. Razem! Nie! Nie! Pani Penelope! Pani Tino! Królowo Selen! Wy powoli znikacie, co się dzieje? Wybacz, Rishe. Musiałyśmy się poświęcić. Cieszę się, że mogłam ciebie spotkać, Rishe, jeszcze raz. Żegnaj. Nie, proszę, nie znikajcie! Pamiętaj, Rishe, podnaleźć swojego tatę. To jest też ważne. Rishe, to koniec. Masz co płakać. Jesteśmy z tobą. <laughs> Przyjaciele. <laughs> Oj, pani Risholio.
I knew you stepping on the last train, marked me like a bloodstain.